Siema, witam was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj pogramy sobie trochę w Minecrafta. Jesteśmy na mojej wieży widokowej. Teraz sobie z niej zejdziemy do domku. Sorry, może trochę Minecraft mi lagować, bo mam milion gier na tym telefonie, ale fajnie się gra. Mam już tu bardzo dużo zbudowane i jeżeli chcecie więcej odcinków z Minecrafta, to po prostu mi piszcie. Po prostu piszcie mi w komentarzach, to będą pojawiać się odcinki z Minecrafta. To jest mój piękny, śliczny domek. Tu mam krówki i tak dalej. I będę chciał dla tych krówek też zrobić jakieś, wiecie, pomieszczenie, jakąś farmę, żebym po prostu nie miał zwierząt w domu. To jest trochę głupie. No. Tu buduję wielki budynek. Dobra, sorry, że jestem na kreatywie, ale to tylko na czas budowania tego wielkiego budynku. Tu jeszcze ostatnia ściana mi została. Na szczęście ostatnia, bo tego jest tyle, że nie wiem. Tu jest ta wieża widokowa. A pokażę wam coś naprawdę, co jest mega super. Po pierwsze, muszę załatwić tego osadnika, bo mi później ten wchodzi do domu i wszystkie zwierzęta wchodzą mi na dom i w jakieś inne miejsca, gdzie ich po prostu nie chcę. No. Tu mam fajne, naprawdę. To mi się bardzo podoba, to miejsce. Tu można fajnie się urządzić. A najlepsze jest to, że tu są takie zakamarki jeszcze, o, takie boczne te. I tu można fajne, naprawdę fajne rzeczy zrobić. Jakieś mieszkanko, nie wiem. O, tu jest fajne na przykład taka. Naprawdę, bardzo mi to się naprawdę podoba. Nie wiem jak wam, ale mi się podoba. Resztka TNT została. Bo czym innym wysadzać, jak nie TNT? Dobra, będzie fajnie. Wow. Powiem wam, że zostałem bardzo pozytywnie zdziwiony. Nie no, bez jaj. Mam nadzieję, że teraz... Aha. Dobra. Dobra. Ta dziura już była, ale jestem zadowolony. Bardzo. Pozytywnie. Nie spodziewałem się takiego wybuchu.
Nie wiem, taką dam chyba głośność. Nie wiem, jak to w ogóle wszystko słychać, bo to jest pierwszy odcinek z Minecrafta. Tu mam koniki. Czemu tych koni jest tak mało? Ja się już boję. A. Fajna muzyczka. Kogo ja oszukuję? Sorry za reklamę, taką już mam wersję Minecrafta. Tu dam już szkło. Przepraszam cię, mój osiołku. Villagerzy mi powpuszczali tu konie. Czemu ja te konie ciągle biję? Przypadek. To wszystko jest przypadkowo. Dobra. Ja już tu zacznę to budować. Czy no, spróbuję dokończyć, bo... Ale to naprawdę jest ogromne. Ja tu mam w planach zrobić taki blok jakby, ale nie będę tam trzymał villagerów, bo moja kuzynka mi podsuwała pomysł, żeby zrobić taki tam blok, właśnie jak robię, porobić dużo tych pięter i po prostu villagerów, czy tam villagerów, nie wiem, villagerów tam po prostu wsadzać i niech to będzie blok villagerów. Niech sobie tam mieszkają. Ale ja jej powiedziałam, że nie, tam nie, bo później będą mi chodzić po domu, wszystkie drzwi otwierać i tyle. No. A mi się to nie podoba. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Chyba. No, powinno. Sorry za te szumy, ale no sorry. Dobra. No, i jeszcze mi też kuzynka podsuwała pomysł, żeby zrobić tutaj albo te, no, potworów, że na każdym piętrze inny rodzaj potworów. I też mi kuzynka podsuwała pomysł, żeby zrobić tu zwierzęta, żeby były i żeby chodziły po całym bloku, po całym tym budynku, ale mi ani ten pomysł, ani ten się nie podoba. Żaden z tych trzech. Także nie wiem jeszcze. Chyba to jest nudne to budowanie. Dobra. Przełączam się na... Dobra, przełączamy się chyba na survival, co? Bo... Dobra. I survival. What? Dobra, tak. O nie, dobra. Zwiewam do tego. Bo są potwory. Niewiele mi to dało.
Zapomniałam, że teraz jest wszystko Nie jestem przyzwyczajony teraz, że to wszystko wolniej chodzi. Że trzeba chodzić, ale no dobra, jak w prawdziwym życiu. Mam TNT. Przyda się. Będę je trzymał na specjalną okazję. Głupi kot. Oj, przepraszam. Jak to wygląda? No tak lepiej. Aha, takie rzeczy tu w skrzynce. Dużo ocelotów mam. Ale nie chcę ich to. Ale dużo. Nie mam już skrzynki nigdzie, nie. A mam... Zobaczę, czy mam drewno. Nie mam. Ale z wiadra chyba nie można krów tych grzybowych doić z zupek. Chociaż nie wiem. Ale mi się wydaje... Mleko? Milk? What? To... Ale... To... Ale fajne są, że można różne te obróż, kolory. Ale nie wiem, jak to się robi. Już zapomniałem. Taką ja to mam pamięć. Dobra, odkładam te rzeczy, bo są niepotrzebne. No dobra, biorę miecz do łapy i wyruszam w świat. Ale tu się wolno chodzi, jak tu... Wiecie co? Mam lepszy pomysł. Bądźmy... Serdecznie was przepraszam za te reklamy, ale no już mam takiego Minecrafta po prostu. What? Zlagowało mi. Coś się stało. Niestety aplikacja Crafting Building została zatrzymana. Aha. To brzmi niedobrze. Dobra.
What the fuck?
Ej, ej, ej.
Co się stało? Co się stało? Zabrakło tu jednego klocka, nie tu. Tu. <laughs> Nie tu. Wiem. Dziwne, nie? Też się nie spodziewałem, że zobaczę taki szczegół. No. Właściwie w tym odcinku zbytnio wam tu niczego nie robiliśmy ciekawego, jedynie to, co tam wam pokazałem, no to mój domek i to mój świat, co ja tu w ogóle mam. To w dzisiejszym odcinku tylko to było, nie? No, nic innego nie było. Bo dlatego nic innego nie było, bo dzisiejszy odcinek to była taka zachęta do kolejnych odcinków. Albo dobra, nie piszcie w komentarzach, czy chcecie Minecrafta, tylko jeżeli pod tym odcinkiem będą 3 łapki w górę, mam nadzieję, że dobijecie do tych 3 łapek w górę. Wiem, te 3 łapki w górę to są... To jest śmieszne, bo inni youtuberzy proszą o 30 tysięcy łapek w górę. Nawet więcej, a ja 3 łapki w górę. Ale no jeżeli będą 3 łapki w górę, to pojawi się kolejny odcinek z Minecrafta. Tak, będzie kolejny odcinek z Minecrafta. Także zapraszam do następnego odcinka, jeżeli będziecie chcieli kolejny odcinek. Oczywiście z Minecrafta. I żegnam was. Nara!